No, chyba wiersz będę pisał. Dobra, jakby to zrobić? Może klasycznie. Na górze róże, na dole bez. Twą twarz ozdabia rozbieżny zez. Może tak jakoś... Smutno jest mi, gdy obok nie ma jej. Przy niej nie czuję się jak ostatni gej. Nie, to jest takie wszystko wulgarne. Wiem! Ja uwielbiam ją. Ona tu jest i tańczy dla mnie. Nie, no nie róbmy żenady. Tak, czegoś pan oczekuje?
Panie kierowniku, można tego browara. On już chyba nie będzie pił.
Nie, wie pan, jak tak na pana patrzę, to mi się odechciewa. Gdybym mógł zamienić słowo w płomień ognia, który płonie niczym...
O, pan wiersz pisze!
Tak, wiersz, ale to nie jest dla plebsu, także...
O, dla kogo, dla kogo?
Dla dziewczyny. Dla dziewczyny, dla, dla kobiety, dla kobiety.
A, proszę pana. O, ja też kiedyś pisałem wiersz dla dziewczyny.
Tak, tak, utwór.
Utwór!
Epos! <laughs> Dobra, możesz pan sobie stąd, tak.
O, zaśpiewam panu.
Nie, nie, nie ma takiej potrzeby, ja zasadniczo...
Ale to żaden problem.
Nie, ale ja się spieszę, bo ja ma...
Ale to żaden problem. Ach, był piękny dzień. Ogród wśród róż. Czwarty browarek już. Słońce nos mrok. Nie myślałem wtedy, że pod mostem ujrzę cię. Aj, to ból był jak nóż, gdym ujrzał twarz. Pryszcz gonił pryszcz, czy włożyłaś ją w kwas? Lecz coś tknęło mnie. Przecież nie jest tak źle. Myślałem, że to ostatni, widziałem wtedy cię Choć zwiędły wszystkie róże, to rzec ci chciałbym tak, mimo to pięknie się, jak ci wiedzie się, lecz zawiodłaś mnie nazajutrz, o nie, błyszczyk, brokat, puder, cień, bronzer i róż, eye fixing żel, twarz zakryta już. I dlaczego, powiedz mnie, masz na twarzy tapetę? Nie. Dlaczego, powiedz mnie?
Masz tapetę! Jesteś sztuczna! To przez ciebie! Jestem żulem!
Panu się bardziej przyda.